Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Każdy wie, że samochód to dość niebezpieczny środek transportu. Ogromna liczba osób ginie w wypadkach drogowych. Ta przyczyna śmierci jest nazywana drugą najczęstszą przyczyną śmierci po chorobach serca. Ale pomimo niebezpieczeństwa, są chwile, kiedy trzeba dokonać szybkich konwersji, poślizgów i nie tylko. To samo dotyczy sportu wyścigowego. Drifting to kontrolowany poślizg i to jest jego główna wartość. Kierowca musi doskonale panować nad sobą, samochodem i sytuacją na drodze, aby poprawnie wykonać trik. Czym jest poślizg i dlaczego występuje? Drogi nie są najbezpieczniejszym miejscem. Szczególne problemy pojawiają się przy złej pogodzie, takiej jak deszcz lub śnieg. Dlatego wielu kierowców jeździ bardzo ostrożnie i uważnie w tych okresach. Gdy drogi są śliskie lub mokre, istnieje wysokie ryzyko wpadnięcia w poślizg na zakręcie. Aby uniknąć wypadku, a nawet obrażeń lub śmierci, warto wcześniej zrozumieć, jak prawidłowo wyjść z takiej sytuacji. Istnieją trzy rodzaje driftu: napęd na tylne koła, napęd na przednie koła, napęd na cztery koła. Każdy z tych przypadków różni się przyczynami ich wystąpienia. Ma to również bezpośredni wpływ na to, jak należy postępować, aby wyjść z sytuacji w jednym kawałku. Istnieje również drift, który często mylony jest z poślizgiem. W tym pierwszym przypadku występują problemy z przednią osią. Aby się zabezpieczyć i zapobiec nieodwracalnym konsekwencjom, warto poznać przyczyny poślizgów. W niektórych przypadkach nie należy w ogóle wyjeżdżać na drogę, jeśli ryzyko jest zbyt wysokie. Przyczyny poślizgu: lód na drodze, w szczególności uderzenie jednym lub kilkoma kołami w taki fragment drogi, jazda z dużą prędkością w miejscu do tego nieprzeznaczonym, jazda po drodze składającej się z dużej ilości luźnego materiału, ciśnienie w kołach różni się od siebie, nagłe zmiany współczynnika przyczepności, problemy z oponami i ogumieniem, NP, duże zużycie lub rozdarcia, zbyt ostre i szybkie skręty kierownicą, problemy z hamulcami, aż do ich awarii włącznie, mokre i śliskie drogi. Pomimo zrozumiałych przyczyn wśród warunków pogodowych, w większości przypadków to nieudolność kierowcy staje się problemem. Poza tym, wiele osób driftuje celowo, aby pokazać swoją fajność i umiejętności. Ale jeśli chcesz to zrobić, powinieneś to zrobić poprawnie.
aby nie doszło do wypadku. Jedną z przyczyn jest też często próba zmiany toru jazdy lub wyprzedzenia sąsiednich samochodów. Przeczytaj też, tempomat, zwiastun samochodów bezzałogowych, jak wyprowadzić samochód z poślizgu. Strach i panika, które pojawiają się, gdy samochód wpada w poślizg, mogą tylko pogorszyć sytuację. Dlatego też należy zachować koncentrację i powagę za kierownicą przez cały czas. Jak wspomniano wcześniej, istnieją trzy rodzaje poślizgów samochodowych. Dla każdego z nich istnieją różne taktyki zachowania, które pomogą Ci poradzić sobie w sytuacji poważnego poślizgu. Napęd na tylne koła. Niewielkie poślizgi są dość powszechne w przypadku pojazdów z tego typu napędem. Każda szkoła jazdy uczy, jak radzić sobie z niekontrolowanym driftem nawet na wczesnych etapach szkolenia. Głównymi przyczynami poślizgu w samochodach z napędem na tylne koła są śliskie drogi. Co należy zrobić w przypadku poślizgu? Jednocześnie wciśnij sprzęgło do oporu i zdejmij nogę z pedału gazu, skręcić kierownicę w kierunku poślizgu. W samochodzie z automatyczną skrzynią biegów po prostu nie wciskaj pedału gazu. Problemy z poślizgiem w samochodach z napędem na tylne koła, choć dość powszechne, są również najłatwiejsze. Jeśli wykonasz kilka zadań szybko i jednocześnie, możesz uniknąć wypadku, a może nawet ofiar. Napęd na przednie koła. W przypadku samochodów z tym rodzajem napędu uniknięcie katastrofy w przypadku driftu jest trudniejsze niż w przypadku poprzedniego typu. Jednak nadal jest to całkiem realistyczne. Najważniejsze jest przestrzeganie jasnych instrukcji. Co więcej, wszystkie czynności należy wykonywać przed skręceniem samochodu, w przeciwnym razie nie ma to sensu. Co zrobić, gdy samochód z napędem na przednie koła wpada w poślizg? Skręcić kierownicę w stronę, w którą skręca samochód. W przeciwieństwie do samochodu z napędem na tylne koła, musisz dać mu więcej gazu. Poziom nacisku na pedał przyspieszenia powinien zależeć od tego, jak bardzo samochód wpada w poślizg. Samochody z napędem na przednie koła są naprawdę trudniejsze do pokonania podczas driftu, dlatego tak ważne jest posiadanie prawdziwych umiejętności w tej sytuacji. Szkoły jazdy często pokazują i uczą, jak wypoziomować i zatrzymać samochód podczas poślizgu. Najważniejszą rzeczą jest, aby postępować zgodnie z punktami instrukcji szybko i bez paniki, ponieważ może to uniemożliwić nawet doświadczonemu kierowcy prawidłowe myślenie. Napęd na cztery koła najtrudniejsza z możliwych opcji. Wielu kierowców lubi z czarnym humorem opowiadać o tym, że w przypadku poślizgu samochodu z napędem na cztery koła pomoże tylko modlitwa. Niestety, Nie jest to dalekie od prawdy, ponieważ taki samochód jest bardzo trudny do wypoziomowania, ale nadal możliwy. Co zrobić, gdy samochód z napędem na cztery koła wpadnie w poślizg? Skręcić kierownicę w stronę, w którą samochód wpada w poślizg. Tak samo jak w poprzednich przypadkach, ważne jest, aby bardzo delikatnie wcisnąć pedał przyspieszenia. Kierowca musi subtelnie wyczuć równowagę między przyczepnością a prędkością. Przeczytaj także: samodzielne podświetlenie gałki dźwigni zmiany biegów w samochodzie. Teoria w przypadku driftu samochodem z napędem na cztery koła zdecydowanie nie pomoże. W tym przypadku potrzebna jest wiedza praktyczna. Warto dużo trenować, by subtelnie wyczuć wszystkie niuanse samochodu z napędem na cztery koła. Pokonywanie zakrętów na śliskiej nawierzchni. Zła pogoda i złe drogi to najczęstsze problemy związane z poślizgiem, a nawet wypadkami. Podczas ulewnego deszczu lub oblodzenia niedoświadczeni kierowcy powinni starać się nie prowadzić, podczas gdy ci, którzy już znają niuanse, powinni nadal zachować szczególną ostrożność. Co jednak zrobić, gdy jazda jest konieczna? Naucz się jeździć ostrożnie i bezpiecznie oraz skręcać na śliskiej drodze. Jak wchodzić w zakręt na śliskiej nawierzchni? Dla lepszej jazdy, szczególnie zimą, warto docisnąć przednie opony do drogi. W ten sposób można uzyskać lepszą przyczepność i łatwiejszy poślizg. Przed wejściem w zakręt należy zwolnić pedał przyspieszenia. Ważny jest poziom śliskości nawierzchni. Im gorsza nawierzchnia, tym płynniej należy wchodzić w zakręt. Lepiej nie przesadzać ze sterowaniem. Bardziej rozsądne będzie kontrolowanie samochodu za pomocą skąpego układu kierowniczego. Doświadczeni kierowcy zauważają, że najtrudniejsze i najważniejsze jest późniejsze wyjście z poślizgu. Aby zrobić wszystko poprawnie i nie zderzyć się z niczym, musisz dokładnie znać instrukcję. W połowie zakrętu samochód powinien być już wyprostowany w kierunku, w którym chcesz jechać. Konieczne jest pilnowanie poziomu nacisku na pedał przyspieszenia. Tutaj wszystko jest proste: reset, bardziej okrągły zakręt, set, wypoziomowanie samochodu. Wzrok kierowcy musi być skupiony na celu, a pojazdy znajdujące się przed nim również muszą być obserwowane. Choć wielu młodych chłopaków chciałoby popisać się swoimi umiejętnościami jazdy i driftować, lepiej tego nie robić. Szkoły jazdy uczą, jak prawidłowo, ostrożnie i bez niepotrzebnej paniki radzić sobie z przypadkowymi poślizgami. Jest to jeden z najważniejszych elementów zdania egzaminu na prawo jazdy. Wiedza praktyczna jest wymagana dla wszystkich typów układów napędowych. Jednak w przypadku pojazdów z napędem na cztery koła umiejętności te muszą być bardzo rozwinięte, ponieważ każdy poślizg jest bardzo niebezpieczny dla takich pojazdów.